Sponsorem programu jest Polski Związek Motorowy, oferujący wakacyjną kartę Assistance.
Czas na jazdę, Wojciech Majewski, witam. Dziś w programie o tym, że rajdy samochodowe to niekoniecznie ściganie, są rajdy turystyczne. Pokażemy jeden z nich, będzie to rajd beskidzki. Będzie o ważnym samochodzie w historii motoryzacji, to Mercedes 123. Pokażemy wnętrza do dwóch luksusowych samochodów, mianowicie Lexusa i Audi. Będzie także Baja Carpatia, a więc czas na jazdę, zaczynamy. Czym różni się rajd turystyczny od tego prawdziwego z odcinkami specjalnymi? Przede wszystkim motywacją kierowców. Tam chcą wygrywać, a tu przede wszystkim chcą się uśmiechać.
Generalnie to zabawa, nie zwycięstwo. Jedziemy tutaj, żeby się bawić, a nie tam wygrywać.
Dla tych, którzy nie znają Beskidów, taki rajd to okazja do poznania przepięknych terenów. 5 gmin, które włączyły się w organizację tej imprezy.
Beskidzka Piątka to 5 gmin. Ustroń, Wisła, Szczyrk, Brenna i Istebna. To właśnie przez te gminy co roku prowadzi trasa rajdu turystyczno-krajoznawczego samochodem przez Beskidzką Piątkę.
Maćku, włącz klimę. Robi się.
Jest to impreza, w której może startować każdy. Każdy, kto ma skończone 18 lat, ma prawo jazdy, wtedy może być kierowcą i z całymi rodzinami, z przyjaciółmi mogą się wybrać na taką przejażdżkę. Jest oczywiście odrobina rywalizacji, jest adrenalina, ponieważ konkurencje są na czas, są na punkty.
Dla jednych na pewno liczą się punkty, liczy się zdobywanie nagród, adrenalina. Dla innych jest to przede wszystkim okazja poznania ludzi, poznania wspaniałych terenów, bo rzeczywiście okolice Beskidów były urzekające, szczególnie że pogoda dopisała organizatorom, a przy tym kontakt z dziećmi, dla których mamy często mało czasu i możemy nie tylko im kibicować, ale wybrać się na przykład wspólnie do Muzeum Zofii Kossak-Szatkowskiej, a to rzeczywiście wspaniale odnowiony, ciekawy obiekt, do którego na pewno warto się wybrać.
Nie jest to rajd, który kojarzy się z prędkościami. Zawodnicy poruszają się zgodnie z zasadami ruchu drogowego. Wręcz te prędkości są obniżone po to, żeby nie kojarzyło się to z szaleństwem, z jakimiś popisami.
Fajnie, że jest też etap takiej tej rywalizacji, można się z kolegami tam pościgać.
3, 2, 1, start.
I znowu będzie nami.
Nie staraliśmy się jakoś tak bardzo, ogólnie ścigamy się troszeczkę innej kategorii. To był nasz pierwszy start w takim rajdzie. Organizacja super, a no wyniki zrobiło może nasze samozaparcie z rajdów amatorskich.
Zarówno organizatorzy, jak i zwycięzcy zasłużyli na gratulacje. I powracamy do historii motoryzacji, którą wiele osób pewnie pamięta. Był styczeń 1976 roku, kiedy dotychczasowa klasa średnia Mercedesa, oznaczana symbolami W114 i W115, została zastąpiona zupełnie nową rodziną modeli o symbolu W123. Stylistycznie auto nawiązywało do produkowanej wcześniej przez blisko 4 lata SW116. Już od samej premiery o tym samochodzie mówiono jako o beczce, bowiem samochód był lekko zaokrąglony. Auto zaskakiwało swoją ciekawą sylwetką, również jego wnętrze charakteryzowało się dobrym wykonaniem i funkcjonalnością. Konstruktorzy foteli mówili, że podczas projektowania i wykonywania korzystali z fachowej wiedzy medycznej, bowiem miękkie, bezkształtne siedzenia z czasem wywierają na kierowcę zły wpływ podczas jazdy. Powód jest prosty, wywołują one nieprzyjemne wibracje, podkreślali niemieccy inżynierowie. Do dziś beczka to marzenie, to samochód, o którym często się mówi, że jest niezastąpiony i że takich aut już nie będzie. Ale przecież dzisiaj jeździ się samochodami 2-3 lata, później się sprzedaje i komuż potrzebne auto na lata. Jednak o W123 będzie się mówiło jako najtrwalszym samochodzie w historii motoryzacji. Zaglądamy teraz, drodzy Państwo, do wnętrza kilku samochodów z grupy premium BMW, Mercedes czy Lexus. Oczywiście tu musi być elegancja, ergonomia, ale i coś, co urzeka, ten sportowy duch albo duch elegancji. Zobaczmy, komu się udaje najwięcej sprzedać właśnie tej finezji, tej elegancji, tego czegoś, czego szukają klienci. Walka o klienta powoduje, że właściciele wielkich firm samochodowych zatrudniają wybitnych artystów, grafików, którzy szukają najnowocześniejszych rozwiązań, aby połączyć współczesną technologię, elektronikę z tym, co jest nieuchwytne, eleganckie. I trzeba powiedzieć, że znakomitej jakości materiały, zarówno w Audi, jak i w Lexusie, tworzą całość. Czasami ta całość jest stonowana, finezyjna, czasami bardziej jaskrawa, skierowana do młodszego odbiorcy.
Ale zawsze te samochody z wyższej półki mają coś takiego, że gdy wsiądzie się, przynajmniej na chwilę, nie zawsze ma się ochotę wysiadać.
Pusty bak to bak, który koroduje, to także para wodna zalegająca tam, niszcząca później wtrysk paliwa. Samochód niezabezpieczony woskiem jest sponiewierany przez kurz, wiatr i promienie słoneczne, a zapomniany akumulator prędzej czy później padnie. Pamiętajmy o tym, zostawiając samochód na dłuższy czas, wyjeżdżając na wakacje. Teraz smutna informacja, ale niech to będzie pewnego rodzaju hołd dla tego gościa. To oczywiście Sergio Pininfarina, czyli włoski designer, który narysował takie śliczności jak Maserati, Lancia czy Alfa Romeo. Tchnął oczywiście też trochę finezji w inne marki. To właśnie jemu zawdzięczamy tą delikatną elegancję włoszczyzny na czterech kołach. Człowiek odszedł, ale legenda zostaje. No i oczywiście zakład projektancki Pininfarina działa dalej. Na koniec rzecz o stronie internetowej e-wykroczenia.pl, gdzie sponiewierani wyrzutami sumienia kierowcy mieli sprawdzać, czy przydarzyło im się zdjęcie z fotoradaru. Wystarczyło wnieść naprawdę drobną sumę 30 zł za jeden SMS, żeby dostać dostęp do bazy danych. Oczywiście zdjęcia okazały się fałszywe. Ups, strona internetowa nie została znaleziona? Tyle zostało z tego biznesu. Proszę Państwa, nie wierzmy cwaniaczkom. Zdjęcia z fotoradarów może nam pokazać tylko i wyłącznie policja.
A teraz Baja Karpatia i najpierw Adam Małysz z Rafałem Martonem.
Równie myślimy o zwycięstwie tutaj, jak na Dakarze, bo każdy chyba, kto startuje w zawodach, myśli o tym, żeby je wygrać.
No przede wszystkim walczyć o podium, no i to jest nasz cel, do tego dążymy i tak się nastawiamy.
A kibice oczywiście czekali na zwycięstwo Adama Małysza. Jestem przekonany, że wcześniej czy później to nastąpi.
Myślę, że w końcu przyszedł czas, żeby też dojechać dobrze jakiś rajd.
Meta jest dla nas priorytetem. Im wyższe miejsce, tym będzie lepiej.
Wszystko zaczęło się prologiem w Stalowej Woli, duże zainteresowanie widzów, oczywiście wszyscy niemal kibicowali Adamowi. Ślicznej Klaudii Podkalickiej, to jedna z najładniejszych dziewcząt jeżdżących wyścigowo samochodem, ale z drugiej strony mieliśmy świadomość, że przyjechało wielu znakomitych kierowców z zagranicy, między innymi Mirosław Zapletal jeżdżący BMW X3, przyjechał Zdenek Purizek, który jeździ Hummerem, był również Karol Fazekas BMW X5. To są zawodnicy, z którymi nasi jeszcze nie mogą konkurować, ale trzeba do nich równać.
Trasa świetnie przygotowana, bardzo dobrze oznaczona. Uważam, że naprawdę runda naprawdę bardzo ciekawa.
A dla większości widzów najważniejszy był i tak start Adama Małysza, któremu gorąco kibicowali.
Dla mnie jest ważne, żeby dojeżdżać te rajdy, żeby jechać w miarę stabilnie i żeby cały czas szukać tej szybkości.
Adam Małysz znalazł tą szybkość na rajdzie Baja Carpatia, był najlepszym z Polaków. Ostatecznie wspólnie z Rafałem Martonem zajęli piąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Wygrał Mirosław Zapletal, na drugim miejscu Zdenek Porizek, trzeci był Karol Fazekas, ale pojedynek Adama Małysza z Marcinem Łukaszewskim był niezwykle emocjonujący. Łukaszewski to zawodnik, który wygrywał wiele rajdów, przede wszystkim przeprawowych, ma znakomitą pilotkę Magdę Duchanik. Tym razem jednak musiał uznać wyższość naszego znakomitego skoczka, a teraz już znakomitego offroadowego kierowcy.
15 km jechaliśmy za samochodem, no nie było szans go wyprzedzić. Zwolnił nas strasznie, straciliśmy tam mnóstwo czasu. Dopiero jak wyjeżdżając na czołgówkę udało się go nam wyprzedzić. Później znowu 125, 130 stopni temperatura, straszne rzeczy. Także 20 na godzinę momentami, żeby przeżyć, żeby nie był wybuch silnik.
Bardzo wysoka temperatura na zewnątrz, w kabinie, nie wiem, z 60 stopni. Pot nam ścieka wszędzie.
Potworny upał, ogromne zmęczenie kierowców, zarówno tych jeżdżących motocyklami, kładami, jak i oczywiście kierowców samochodów. Niestety podczas tego rajdu w końcówce zdarzył się dramatyczny wypadek. Włoski zawodnik Andrea Brunot, mistrz Europy w klasie 450 w rajdach Baja, zginął podczas pokonywania odcinka specjalnego. Rajd przerwano. No i właściwie wszystkie wyniki, pasjonująca rywalizacja, to co jest solą rajdów, poszło w niepamięć. Niestety ten rajd będzie kojarzył się z tragiczną śmiercią zawodnika, mimo że był to bardzo dobry rajd dla Łukasza Łaskawca, który wygrał kłady, dla Adama Małysza. Nam zostanie w pamięci ten niestety bolesny, smutny fakt. Zginął świetny kierowca włoski. Na koniec dzisiejszego programu rada dla tych, którzy właśnie planują wyjazd na wakacje. Często pakowanie bagażu, upychanie bagażnika powoduje konflikt między żoną i mężem. Drodzy Państwo, zapakujcie więc wcześniej bagaże i należy wyjeżdżać na wakacje z uśmiechem na ustach, czego Państwu życzę. Do zobaczenia za tydzień.